Cześć, czołem, Kluski z rosołem. Widzowie, jest godzina ósma. Dopiero co wstałem i nagrywam odcinek dla was. Jej! Aby no, moje nerwy mnie wybudziły ze mnie, bo to jest taka gierka, się łowi ryby, ale nie mylcie pozorów. Ta gra to jest z jedna bardziej rage'ujących gry, w których grałem. A więc szybko zaczniemy, bo nie chcę przedłużać. Bo ogólnie gra- grałem trochę w tą grę i stwierdziłem, że fajnie by było nagrać odcinek, ale ja nie chcę na Warszawa widzę, przecież już mam to odblokowane. Proszę mi to dać. O, dzień dobry. I muszę złowić minimalnie pięć okoni, które mają wagę dwa kilo. Super. Super. Naprawdę bardzo fajne. No, wyśmienite. I ogólnie to gra, powiem wam, fajna, polecam. Tylko że jak wam się nie uda y, złowić ryby, sami zobaczycie w sumie. Mm, powiem wam, no. I tu mamy te ryby, no nie. Te ryby można łowić na bardzo dużo różnych sposobów. Na przykład na żywą, na robaki jakieś, na blachy, yy, na gumy, na, na tego, mm, no dosłownie na spinning też. I no, to jest bardzo dużo sposobów. I ta gra jest naprawdę rozbudowana. I ogólnie, widzowie, powiem wam, że teraz zaczyna się właśnie w tym momencie challenge. E, Taki, że mamy złowić dwadzieścia minut pięć okoni z minimalną wagą dwa kilo. To chyba nie waży dwa kilo. No niestety. Ale tak zachowamy, będzie trochę lepsze wyzwania. Dokładnie czternaście procent. No to fajnie. No nie wiem. Ja w ogóle nie mam żadnych zanęt na okonie. Z czego co nie jestem zbyt zadowolony. A gdybym miał, byłoby na pewno łatwiej. O, właśnie o tym mówię, że jak mam wibrację, to jest ryba, a mi się to nie łapie, więc widzowie, już y, moje, moje serce zaczyna się przyzwyczajać do, do, do nerwicy siedem. W ogóle powiem wam, że dzięki tej grze odkryłem no, nowe, nowe ryby, których wcześniej nie znałem. Na przykład karasie, krąpy. I to tyle chyba. Nie. Nie, płotkę to znam. Okonka też znam. Szczupaka też znam. Łososia i leszcza i sandacza.
Więc moja inteligencja od ryb jest bardzo mała. I już zaczyna mnie to denerwować, bo dwa razy mi ryba tego, ale dwa razy mi uciekła. To jest bardzo irytujące. Bardzo. I znowu ryba złapie, to chyba ja nie wiem, ja zostanę jakiegoś szału. Ja mówię tutaj, bo tu zawsze... No nie mogę. Denerwuje już mnie to. Już moja win- Ja, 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 ja jeszcze dopiero nie... To... Dobra. Widzowie, powiem wam, że ja dopiero co wstałem. Moje słowa mogą się wyraźnie nie wypowiadać. I ogólnie mogę mówić jakieś bezsensowne rzeczy. Bo dopiero co wstałem. Chyba mówię to już po raz piętnasty raz. No, czemu ta ryba nie chce się złapać? Czekajcie, widzowie, muszę sobie przecierć oczy. Bo ja tak się spać, że... Nie wiem, nie. Ale czemu nie nagrać odcinka? Nie chcę mi się spać. Po co? Ja już dobrze spam. Śpię. Sorry widzowie za moje niepolski, ale po prostu dzisiaj jestem naprawdę niewyspany, nie wiem czemu. Może dlatego, że wczoraj to ja dosłownie, nie wiem, dużo rzeczy robiłem. Mamy już dwa konie. I ogólnie, no to wyzwanie chyba nie będzie zaliczone. Bo mieliśmy mieć totalnie dwa okonie, to waży dwa kilo. Ogólnie. Mój głos to, to, to może brzmi się jak w Rosji. Dobra, nie chcę mi się, e, nie wiem, przynam te, bo mi się nie chce, dosłownie. Może na to. Tu też łapię okonia, ale szczupaki również. No, powiem wam, gra bardzo fajna. I nie pytam, no czemu to mi się nie chce złapać? Już po raz piąty raz nie mogę złapać tej głupiej ryby. Przepraszam widzowie za wasze uszy. No, ale nie chcę nic mi się wyłowić. Oj, to to. A duży. I biorę wszystkie okonie, które popadną, nie? Dosłownie. A widzowie ogólnie lepiej może zatkajcie uszy następnym razem, jak będzie takie wysoko czerwone. Na przykład coś takiego, jak to będzie, to zatkajcie uszy, proszę, proszę was, albo zdejmijcie słuchawki. Bo to, no to... Hmm. No to źle.
I moje słownictwo y, jest niewymawialne. Sam, sam się czasami nie rozumiem. Ja w ogóle nie mogę się na nic skupić. Ja muszę sobie język splątać. Czekajcie. Nie pytajcie. Teraz jeszcze jakieś łamańce językowe. Wyrolwowane rewolwer, o, tak mi się to nie udało. Sus położyłem wodnymi nogami. I Jula lojalna. Chociaż jeszcze nie jeszcze nie. Leży, jeży na wieży, nie wierzy w to wierzy, jest jeży i pięć wieży wyży. Wyrolwerowany rewolwowy, kurde. Wyrolwerowany rewolwowiec, wyrolwerowego rewolwerowca. Telewizowe. A teraz powinno już być wszystko git. No. Mój katar i mój kaszel nie wróżą nic dobrego. O matko. Powiem wam, że nie wiem, że wy, ale czy kiedyś takie powietrze czuliście w ustach? Jakby taki balon. Kiedyś na pewno, bo mi się teraz to zdarzyło. Bardzo dziwne uczucie. Jakby miód powietrze X D. Powiem wam, jakoś nie musi się martwić. Mam chyba sto, sto osiemdziesiąt p, a jeśli dobrze wiem, sześćdziesiąt F P S-ów. Co jest bardzo chyba dobrym wynikiem. Jest okoń dwa kilo! Jej, teraz jeden okoń! Tylko jeden okoń! Jej, będzie wyzwanie, widzowie! Nie pytajcie. Sąsiedzi, yy, sąsiedzi współczuję. Możecie postawić zniża do sąsiadów w komentarzu. Dosłownie. Bo okoń dwa kilo. No nie mogę, czemu ta ryba nie może się tutaj otworzyć? Jeszcze następnym razem, widzowie, ja chyba po prostu wam... No nie wiem, musicie zamknąć uszy. Wam zdejmijcie słuchawki i będę się drzeć jak, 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 jak gory. Bo to robić w ogóle normalne. O, jest ryba. Pierwszy okoń. Okoń, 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 okoń! Okoń! Mamy okonia! Wygrana! No i git. Jej. Zrobiłem to z wami. A samemu mi się nie udało. Daj, jesteście mo moją czterdziestą koniczynką. X D.
W tym się dosłownie. Dobra, sekund. To mi to dało nic. Tylko level up. Dobra, trzeba złożyć trzy, trzy szczupaki. Trzy szczupaki, o. Więc start. Szczupaki to ja dobry jestem. Nawet. Właśnie ja zmieniam miejscówę na szczupaki. Bo ja wiem, gdzie biorą szczupaki. Szczupaki być fajne. Tutaj najczęściej biorą te szczupaki i na, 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 na żywą bierzemy. Na żywą najczęściej biorą. One właśnie. Nie wiem, czy, mo, czy moja żyłka wytrzyma. To jest mocniejsza. dwa i pół kilo, trzy i piętnaście, dobra, to trzy i piętnaście. Od razu zwiększam sam. No, jak to... I no. No jak mów mi, żyłka napięcie, o. Dzisiaj będę mówić chyba w języku jakiś China, dosłownie. Bo moje wymawianie nie jest w najlepszym stanie, nie, nie. Żyłka mi się zerwała, wyśmienicie. I przynęta poszła. Tak, nic nie złowiłem. Ojeju. No to nie, sobie nie połowimy. Może na to, nie znam, czy na szczupaki. To jest polecany do połowu szczupaku. O, bierzemy to. Bierzemy. To nie jest żywa ryba, to jest takie, co wcześniej miałem, tylko że inne. No. Jest, jest, dobra, mamy coś, mamy coś, mamy coś, nie, nie, nie zrywaj się, co to jest okoń. Weźcie mi te okonie, dajcie! W spokoju! Mi od tych okoni. Proszę. Ja tylko może szczupaki nie są aż taki za dobry? To jeszcze mam na szczupaki. Mam chleb. Chleb mi takie... Takie małe te ryby to są takie. Zawsze na chleb. Ja, to przynajmniej ja mam.
Mm, nie wiem, ta ryba. To, to już no to łowiliśmy, to nic nie daje. Same konie. Dosłownie. Eee, tu na blachę? Może tak, na blachę może. Będzie dobry pomysł. Na konia. O, trzy szczupaków, dobra, bierzemy. To, to już jest pewne. To już jest na sto dziesięć procent pewne, że biorę to. Jakaś blacha. Nie wiem, czy, ile te ryby mają I Q, ale chyba... Nie! Nine! Kurde! Żyłka znowu mi się zerwała! Co to za ryby biorą? Sorry, widzę taki szum, ale to mój PlayStation, który został już ostatnio kilkanaście miesięcy temu. Trzeba być go oczyścić. I widzowie, takie... Taki spoiler. Przychodzi mi dron i będą ujęcia z dronu. I będzie nowy level up, dosłownie. Bo mam jeszcze kilka sprzętów, które nie chcę wam zdradzać. Ale po prostu kanał będzie budowany cegiełka po cegiełce. Na razie mamy kilka cegiełek, dokładnie składa się z moich filmów i z moich subskrybentów. Ka- każdą cegiełką jesteście wy. Jak dołożycie suba, to jesteście cegiełką na, na, na moim domu. Budujemy takie razem dom. Wszyscy razem. Tutaj, tutaj nie, nie, nie ma kłótni na tym kanale, tylko tutaj jest przyjaźń. Dosłownie przyjaźń. I nie wiem, co ja mam zrobić następnym razem. Po prostu popuścić żyłkę, żeby była mniej napięta. Chyba. To jest jedyna opcja, która mi do głowy wpada. No brać coś, no brać ryby. No co ja zmieniłem, przepraszam, przepraszam bardzo. Czemu ja mam chleb? Hmm? Nie gadaj, że mi to poszło. <sighs> Dobra, biorę to, bo to też jest dobre na szczupaki.
Ja, jak mi się zderwie, to ja chyba, ja nie wiem, no. Pójdę z siebie i... Nie pójdę z siebie, Boże. Wyjdę z siebie i stanę obok. O, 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 dawaj, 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 rybko, dawaj, rybko. No okoń. Po co mi ten kor okoń? Jakaś szatany, gin z moroni czysto. Ja nie chcę okoni. Dajcie mi ym, szczupaka, szczupaka, szczupaka. Już raz, kilka razy mówiłem już szczupaka, ale mówmy się, to, to, to mógł być mój fan. No. Chyba nie chcę mi się łowić, bo mi to zaczyna irytować, bo jeszcze żadnego szczupaka nie mam. Ale już minęło siedem minut nie? Zostało mi trzynaście. A powiem wam, że chętnie bym już to zakończył, bo mój mózg mówi, że, że, że nie wiem, że chcę odpocząć. Ale nie wiem, nie od was, tylko o, od, o, od, od, od samego siebie. Dosłownie. <coughs> Proszę, nie bądź chory. Proszę. Jak będę chory, to będzie niedobrze. Nie no, gorączki jeszcze nie mam. Shit, może mam. E. No to żeby robi adios, ja sobie sprawdzę gorączkę, czy mam. Jeśli będę mieć, to no good. Jeśli nie be, jeśli będę nie mieć, good. Nie. No. E, adios, Los Santos. Widzowie.